dwudziestego ósmego czerwca w całej Polsce odbędą się wybory prezydenckie, w których o najważniejszy urząd powalczy jedenastu kandydatów. W gminie Police będzie dwadzieścia sześć obwodowych komisji wyborczych, dwadzieścia pięć stałych i jedna zamknięta w szpitalu. Obwieszczenie burmistrza o ich siedzibach można znaleźć na BIP-ie i na przystankach autobusowych. Głosowanie może się odbyć w lokalach wyborczych albo korespondencyjnie. W gminie Police sto dwadzieścia osób zgłosiło zamiar głosowania drogą korespondencyjną. Gmina już rozesłała do nich pakiety. W lokalach wyborczych wyborcy będą musieli zastosować się do szczególnych zasad bezpieczeństwa sanitarnego.
W lokalach wyborczych należy mieć maseczkę ochronną, tak jak ma to miejsce na przykład też i w sklepach i w innych pomieszczeniach zamkniętych, do których chodzimy. Dodatkowo lokale wyborcze będą wyposażone w płyny do dezynfekcji rąk. Ręce będzie można zdezynfekować przed wejściem do lokalu. Należy oczywiście zachować dystans społeczny, minimum dwa metry od innej osoby. Na wszystkich lokalach wyborczych będzie wywieszona informacja o tym, aby ten dystans zachować, a także o tym, ile osób w lokalu, ile, ilu wyborców w lokalu może się naraz znajdować, z zachowaniem oczywiście tego dystansu społecznego, żeby cztery metry kwadratowe były na jednego wyborcę. Jeżeli chodzi o same komisje, to składy komisji, osoby pracujące w komisjach będą pracowały w przyłbicach, w maseczkach, będą w to wyposażone. Dodatkowo wszystkie lokale będą wietrzone i także co jakiś czas wszystkie powierzchnie, z których wyborcy korzystają, będą dezynfekowane.
Mieszkańcy będą musieli postawić jeden krzyżyk przy wybranym kandydacie. Lokale wyborcze będą otwarte w godzinach od siódmej do dwudziestej pierwszej. W wyborach zwycięży osoba, która uzyska więcej niż połowę ważnie oddanych głosów. Jeżeli żaden z kandydatów jej nie otrzyma, to druga tura wyborów odbędzie się dwunastego lipca między dwoma kandydatami z najwyższymi wynikami. Zwycięży w niej ten, na którego zagłosuje więcej wyborców. piętnastego czerwca w kościele pod wezwaniem świętych apostołów Piotra i Pawła w Jasienicy odbyła się uroczystość czterdziestej piątej rocznicy święceń kapłańskich księdza kanonika Waldemara Szczurowskiego i dwunastu innych duchownych. Mszę koncelebrował ksiądz biskup Edward Dajczak. Ksiądz Waldemar Szczurowski przyjął święcenia prezbiteratu piętnastego czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku z rąk biskupów Wilhelma Pluty, Ignacego Jeża i Jerzego Stroby.
Rektor najczęściej seminarium wówczas wyczytywał nasze imiona i nazwiska. I myśmy wstawali i mówili takie słowa. W łacinie to brzmi adsum.
Jestem. Jestem gotowy, Panie. Dysponuj mną. Posil mnie. Chcę być Twym narzędziem. To Jemu powiedzieliśmy swoje jestem.
W uroczystości wzięli udział między innymi przedstawiciele władz samorządowych gminy Police. Burmistrz Władysław Diakun złożył gratulacje i życzenia jubilatom.
Dokładnie czterdzieści pięć lat temu tu oto dostojnicy kościelni dostąpili sakramentu, jakie są święcenia kapłańskie. W związku z tym pragnę złożyć najserdeczniejsze życzenia z okazji tak ważnego jubileuszu, jakim jest czterdziesta piąta rocznica przyjęcia sakramentu kapłańskiego.
Mszę uświetnił występ Tanowskiego Bractwa, czyli męskiej grupy wokalnej pod dyrekcją Piotra Bińka.
Bóg się mną opiekuje z wysokiego nieba. Ufam w miłosierdziu Jego, że mnie pocieszy grzesznego. Mam w nim nadzieję.
Mszę zakończono poświęceniem tablicy upamiętniającej uroczystość. Ksiądz kanonik Waldemar Szczurowski został odznaczony ogólnopolskim złotym znakiem Związku O S P R P. Ksiądz Waldemar Szczurowski został proboszczem jasienickiej parafii w sierpniu dwa tysiące jedenastego roku. Zastąpił wtedy długoletniego proboszcza księdza Zenona Borodę. Gmina Police otrzymała środki z Funduszu Rozwoju Przewozów Autobusowych na dofinansowanie linii samorządowej. Gmina otrzymała całą wnioskowaną kwotę, czyli blisko pięćset dwadzieścia tysięcy złotych.
Jest dopłata trzy złote do każdego wozokilometra i z chwilą uruchomienia tej komunikacji będziemy się rozliczali z faktycznie przejechanych wozokilometrów. Zamierzamy to uczynić jak najszybciej, ponieważ no, zależy nam, żeby uruchomić tą linię samorządową ze zwiększoną częstotliwością.
Od lutego autobusy linii samorządowej jeżdżą według rozkładu, który nie satysfakcjonował niektórych mieszkańców. Na stronie gminy zostanie przedstawiona nowa propozycja rozkładu jazdy.
Od pierwszego lipca, jeżeli, tak jak mówię, jeżeli uda nam się to wszystko podopinać, będą jeździły według tego zmodernizowanego, ze zwiększoną częstotliwością jazdy. Miejmy nadzieję, że no, spotka się to z przychylnym przyjęciem przez mieszkańców, szczególnie tych miejscowości, przez które linia samorządowa przejeżdża.
Środki finansowe zostaną przekazane po przedstawieniu faktur za przejechane wozokilometry, czyli pod koniec trzeciego kwartału tego roku. Przyznane dofinansowanie pozwala na uruchomienie zwiększonej liczby przejazdów linii samorządowej, ale trzeba podkreślić, że tylko do końca dwa tysiące dwudziestego roku. Co będzie potem, nie wiadomo. Jeżeli konkurs zostanie rozpisany na przyszły rok, gmina będzie w nim aplikować. Gmina Police otrzymała dofinansowanie z Regionalnego Programu Operacyjnego Województwa Zachodniopomorskiego dwa tysiące czternasty do dwa tysiące dwudziestego w wysokości blisko miliona czterystu tysięcy złotych. Przedsięwzięcie Równy dostęp do edukacji na terenach wiejskich i rewitalizowanych jest skierowane do przedszkoli numer jeden w Policach i w Trzebieży. Dzięki środkom w obu placówkach zwiększy się liczba miejsc dla dzieci.
One są na poprawę oferty dla dzieci, a więc zajęcia różnego rodzaju, wyposażenie, pomoce, a także dostosowanie pomieszczeń do tego, żeby warunki były jak najlepsze, no chociażby adaptacja łazienki, żeby w większym stopniu spełniała warunki przedszkolne, doposażenie kuchni, to też można z takich środków sfinansować.
Dzięki dofinansowaniu liczba miejsc w obu przedszkolach zwiększy się o około sześćdziesiąt, a sześć nauczycielek zwiększy swe kwalifikacje zawodowe. pięćset osiemdziesiąt tysięcy złotych przedszkole numer jeden w Policach przeznaczy między innymi na zwiększenie liczby godzin języka angielskiego i wprowadzenie niemieckiego, wyjazdy rekreacyjno-edukacyjne dzieci, doposażenie ogrodu i zajęcia wysokospecjalistyczne.
Zajęcia logopedyczne. Dzięki temu też właśnie będzie doposażony, w ogóle wyremontowany gabinet logopedyczny. Będą to zajęcia korekcyjno-kompensacyjne dla dzieci wymagających wczesnego wspomagania rozwoju, a także zajęcia edukacyjne. Będzie duża oferta zajęć dodatkowych, takich jak muzyczno-rytmiczne, zajęcia sportowe, zajęcia wspomagające rozwój emocjonalno-społeczny dzieci.
W czasie wakacji wszystkie placówki przedszkolne w gminie Police będą pracować inaczej niż w poprzednich latach. Do tej pory każde przedszkole pełniło dwutygodniowy dyżur wakacyjny, a dzieci co dwa tygodnie przenosiły się do innej placówki.
W tym roku u nas jest w ten sposób, że placówki pracują w wakacje i dzieci, które muszą w trakcie wakacji być w przedszkolu, będą w swojej macierzystej placówce, a więc nie będzie potrzeby zmiany tych placówek w ciągu tychże wakacji.
Z tej formy opieki w lipcu i w sierpniu skorzysta jedna trzecia polickich dzieci, czyli ponad pięćset przedszkolaków. Dwa ostatnie tygodnie wakacji w przedszkolach będą przeznaczone na remonty, sprzątanie i urlopy. Z powodu pandemii mają nadal obowiązywać ograniczenia.
Te grupy nie mogą być tak liczne jak normalnie, W tym okresie maksymalnie mogą liczyć szesnaście osób, chyba że gmina wyrazi zgodę i, i, i mogą być dwie osoby więcej, a więc osiemnaście dzieci, a więc mniej niż normalnie. No też wiemy, że panie pracujące w przedszkolach muszą wziąć kiedyś urlop, a więc no, wszystkie naraz nie mogą pracować, a więc część pań będzie pracowało z dziećmi, a część będzie mogła skorzystać z urlopu w tym czasie.
Przedszkola numer pięć, osiem, dziewięć, dziesięć i jedenaście, w których znajdą się lokale wyborcze, będą nieczynne dzień po wyborach prezydenckich, czyli dwudziestego dziewiątego czerwca i ewentualnie trzynastego lipca.